Siemka.
Siema, z tej strony adminki waszego najbardziej ulubionego fanpage'a Gruziński po polsku, Nini.
I Maja. Jesteśmy dzisiaj na takim dworcu, nie Didube, na innym dworcu, mamy też inne dworce.
Bardzo duży wybór.
<laughs> Tak. Jedziemy do Kachetii, do wschodniej Gruzji, do miasta miłości.
Idziemy się pobrać!
<laughs> Tak, no.
<clears throat> No, w każdym razie, no.
Nie jedziemy się pobrać, jedziemy w biznesowych sprawach, ale trochę wam pokażemy to miasto, nie? Bo jest ładne.
Żeby nie było, w Gruzji osoby tej samej płci nie mogą się pobrać. Nawet jakbym się bardzo chciały, a mnie nie mają w ogóle to żadnej ochoty, żeby to robić.
A, tak, tak, to, to był żart.
To, to ktoś pomyśli, że jest L G B T raj. No!
No, dobra, to co? To, to jest nasz...
Ma, ej, masz gotówkę?
Chyba mam, zaraz zobaczę. To jest nasza marszrutka. Patrzcie, jedziemy taką marszrutką. Zajęłyśmy honorowe dwa miejsca z przodu, to jest naprawdę honor.
Wiecie co, ale biorąc pod uwagę, że nie możemy zapiąć pasów, bo raczej je, jest taki fejkowy pas, jest tak, a woda, dobrze, nie ma.
Nie, z mojej strony jest. <laughs> Jedna z nas przeżyje.
Jedna z nas przeżyje, jak się okazuje, ja nie przeżyję, więc jeżeli coś się wydarzy, kocham was wszystkich.
No, będę sama prowadzić ten kanał.
O, bez...
Będzie taka czarna ta no, <laughs> ramka. Do, dobra, spada, spadamy do marszrutki i mamy jakieś półtorej godziny drogi.
Doceniam, doceniam.
Jak będziemy w Signagi, to znowu się włączymy do was.
Jednak przeżyjemy.
Obie.
Siemano.
Siemano, jesteśmy. Dojechałyśmy do Signagi.
So, Signagi.
Signagi.
Po, po, powtórz się. Signagi. Nie widać, ale...
Piszcie w komentarzach. <laughs>
<laughs> Boże, okej, I'm sorry. Właśnie chciałam powiedzieć. <laughs> Robimy się przykuc.
Siedzimy w przykucu, bo tak jest wygodniej.
Przykucu, tak.
No.
Słowiański, nie, kaukaski przykuc.
Kaukaski przykuc.
Prawdziwy, dobry kaukaski przykuc.
Stary, dobry kaukaski przykuc.
Stary. No, powiecie, ręce nam się trzęsą.
<laughs> Nie możemy trzymać kamery.
A dużego statywu dzisiaj nie mamy.
No. Dobra, ale wracając do rzeczy. <laughs> Bo ludzie znowu będą pisać, że za dużo się śmiejemy, nic nie mówimy, więc treść, treść.
A, tak, tak.
Jesteśmy w Signagi, miasto miłości tak zwane, tak jest nazywane. No, pokażemy wam dlaczego, nie wiadomo dlaczego Saakaszwili tak wymyślił.
Dlaczego? W sumie nie, nie tak. Nie wymyślę, dlatego że tutaj jest Urząd Stanu Cywilnego, który jest otwarty.
To też on wymyślił. <laughs> Z kolei.
No tak, ale z tego powodu, że to jest Urząd Stanu Cywilnego, który jest otwarty przez dwadzieścia cztery godziny e, na dobę, przez siedem dni w tygodniu.
Tak.
Jak mam, jak mam grupę turystów, zawsze mam taki ulubiony e, żarcik, nie wiem, suchar, whatever.
Można brać ślub kiedy chcecie.
Ludzie się śmieją, więc może mi też zawsze mówię ludziom, że nie wiem, czy w, w regionie, gdzie ludzie robią najwięcej wina i piją, <laughs> czy to dobry pomysł, ludzie się śmieją, wiecie, no.
To dobry pomysł. Słyszałam ten jej żart.
A, ale faktycznie, no pod, będąc pod wpływem alkoholu można przyjść i się ożenić.
Może wy też się śmiejecie teraz. Można zrobić niewłaściwe decyzje, podjąć.
Tak, ale to, to czyja wina?
Prawda?
Saakaszwilego czy tego wina? Wina, wina. <laughs>
<laughs> Wina, wina, dajcie. Dobra, idziemy teraz, pochodzimy po mieście i nagramy wam trochę ładnych ujęć i pokażemy.
No, no.
No.
Tu mamy ratusz.
A, no.
<laughs>
<laughs> To jest taki centralny e, plac miasta. E, no, coś w rodzaju starówki, nie?
Jeżeli można to tak nazwać.
Można to tak nazwać. I to jest taki budynek, nie wiem, ratuszu można nazwać. I tu jest taki y, godło, tak? Tego miasta. Dużo samochodów, tak jak wszędzie. No.
Oczywiście.
Tutaj sprzedają różne suweniry i takie tam, więc...
No i, i patrzę na te flagi. Jest flaga Gruzji, flaga miasta Signagi i oczywiście flaga Unii Europejskiej.
Bo jakże inaczej.
Jakże inaczej. Trochę historii na temat tego miasta. W ogóle to jest bardzo małe miasteczko. Mieszka tysiąc osób. To tak naprawdę jak na polskie warunki to jakaś wioska. W sumie na gruzińskie też, ale z jakiegoś powodu to miejsce ma prawa miejskie. Kto, kto dał? Kto wymyślił, że to jest miasto? Nie wiem, ale w każdym razie jest miasto.
Jakaś głupota.
Signagi wiele lat temu wyglądało zupełnie inaczej. Nie było tak atrakcyjnie. <laughs> Jeżeli wam się wydaje, że teraz miasto wygląda mało atrakcyjnie, to nic bardziej mylnego. Bardzo się mylicie. Serio, teraz jest odbudowane od nowa. I wiecie, jak to wyglądało? Mieszkańcy tego miasta musieli nawet opuścić swoje miejsce zamieszkania. Weszli ekipa. <laughs> Weszła ekipa.
Budow- budowlana.
Tak. I zrobili tam jakieś tam remonty, różne dziwne rzeczy.
Odbudowali stare domki i tu na przykład, o, tu jest przykład takiego domku. To jest taki...
Możemy nawet bliżej podejść.
A, mo a możemy.
No, możemy.
Jak <laughs> jeszcze nie, nie umiemy zoomować <laughs> w filmiku, dlatego podchodzimy bliżej.
No.
Nie, żartuję, umiemy.
Tak, tak to wygląda. Widzicie, to są takie... A, to schody. Takie uliczki małe, wąskie i w ogóle. W ogóle jest bardzo fajnie, ma taki romantyczny klimat. Ludzie mówią, <laughs> że ma romantyczny klimat.
A co, spędzasz, nie spędzasz czas romantycznie tutaj, jak jesteś ze mną?
Spędzam z tobą bardzo romantyczny czas. <laughs> Na, najlepszy dzień w moim życiu. I tutaj z kolei to jest... <laughs> To były schody, tak myślałam. To jest ciekawostka, ludzie. Tam są schody. Byłaś tam na dole? Tam.
Nie.
Tam są schody, gdzie znaleźli bardzo stare marani, czyli jak to się nazywa po polsku?
Winnica.
Winnica. No. szesnastego wieku.
Co ty gadasz?
No.
Wow.
Nic tam teraz nie ma. <laughs> Same, same mury.
Wina, win, wina nie zostawili, same mury właśnie.
To też jest jeden z naszych żarcików.
No. <laughs> Wiecie co, życie przewodnika jest bardzo wesołe takie.
No. Tak, bardzo barwne.
A turystów, którzy są w grupie tego przewodnika, to jeszcze, jeszcze bardziej.
<laughs> Tak. Więc, ale wracając do historii tego miasta, to właśnie o to chodzi generalnie, że nazywa się teraz Miastem Miłości, dlatego że właśnie są takie ładne domki odbudowane. Nie wiem, co jeszcze. No jest ten Urząd Stanu Cywilnego, gdzie możecie się pobrać, kiedy chcecie.
Nie wiem, czy można w ogóle rozwód wziąć wtedy, kiedy chcemy. To sprawa chyba jest bardziej skomplikowana, jeżeli chodzi o rozwód.
Na pewno. No i tu, tu też bardzo dobrze widać takie wąskie uliczki.
No, w sumie tyle gadałem, może pójdziemy tam i pokażemy ludziom, jak wygląda Urząd Stanu Cywilnego.
Tak. O, dokładnie. No, to jesteśmy przy tym znanym, słynnym e, Urzędzie Stanu Cywilnego. Tak wygląda. Nic specjalnego, taki zwykły dom z balkonem, ale tu dzieją się magiczne <laughs> rzeczy. Ludzie się pobierają po prostu jak nic.
Chcą ci nie chcą.
<laughs> Jak nic. Przychodzą, się pobierają szybciutko. Ale w ogóle możemy pokazać, gdzie jesteśmy. Tu są światełka, ale to nie jest ciekawe. Te, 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 te. I tutaj generalnie patrzcie. To są też takie domki. Tu na dole jest taki targ z pamiątkami. Oprócz jedzenia w sumie z Signagi, co można kupić, jakie pamiątki mają?
Jakieś tam ręcznie zrobione rzeczy.
No, ręcznie robione rzeczy, albo czapki, albo szale, szaliki. No, takie rzeczy, jeżeli was jarają, to jak najbardziej. Naprawdę są bardzo ładne rzeczy z filcu też są zrobione. Na przykład szale takie przezroczyste, delikatne bardzo. Fajne, fajne.
Fajne, fajne.
No, tam na dole jest taka fontanna. Poczekajcie, muszę, muszę zoom poćwiczyć.
Myślę, że musimy po prostu podejść.
Jest tam zarąbista, widzicie?
Wow, Nini jesteś, nie wiem.
Wow, to, <laughs> to jest fontanna i na tej fontannie stoi taka, taka amfora, to jest właśnie kwewri, tak naprawdę. Z kwewri u nas robią wino nasze gruzińskie domowe.
Już wiedzą.
Nie w tym konkretnie, ale ogólnie.
Nie, nie w tym. Ktoś też na pewno się zapyta.
No, no, więc wiecie.
Jest mgła, za bardzo nic nie widać. Teoretycznie yy, stąd rozciągają się widoki.
Teoretycznie tutaj, gdzie macie teraz białe, teraz na ekranach, to tu powinien być widok, ale no co zrobić, kiedy nie ma widoku.
No.
No.
Idziemy jeszcze posprawdzać. Kilka miejsc musimy sprawdzić dzisiaj. I potem do Tbilisi o osiemnastej mamy marszrutkę.
No. Tak jest.
A, i co?
Jesteśmy na bazarze. To jest jedna z atrakcji w sumie Signagi, jak tutaj przyjeżdżają ludzie, <laughs> to udają się na ten bazar i jest generalnie bardzo fajnie. Tu można kupić bardzo fajnie, <laughs> bardzo fajnie, dużo bardzo fajnych rzeczy.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Ja może podejdę bliżej, nie ja, tylko my. <laughs> Dlaczego mówię, jakbym była sama, Boże, egoistka.
Nie jesteś sama, jestem z tobą.
<laughs> Kijaba. <laughs> I tutaj mamy tak, tutaj mamy czurczhele. Czurczhele to są takie gruzińskie słodycze, z, które się składają z soku winogronowego, z orzechów i są generalnie dobre i zdrowe.
I to nie jest, i to nie jest czekolada.
I to nie jest czekolada, żebyście nie myśleli.
Bo, bo, bo raz ktoś tak się patrzy i mówi, co to jest. Ja mówię, ja wyjaśniam, jak to je, co to jest. Czyli czekolada, <laughs> ktoś mówi, więc
No, a to nie jest czekolada. Do tego wiadomo, można kupić różne przyprawy. To są przyprawy, można kupić orzechy,
orzechy można kupić, żebyśmy mogli potem zrobić fasolę.
których, których w naszej, w naszej kuchni jest bardzo dużo.
Liść laurowy, mm, herbata, herbata, gdzie mamy herbatę?
Laurowe. Herbata, herbata. O, tu można kupić herbatę, pani nam
Tutaj pani właśnie.
სოუსი, სოუსი, აჯიკა, საწებელა
pokazuje.
O,
ტყემალი,
To są różne
jakieś tam sosy
მურაბები,
przyprawy.
mamy tutaj.
Różne, różne, przeróżne.
Konfitury.
მურაბები, კაკი.
No, kaki.
Więc, ka, ka, o, kaki, kaki.
ეხლა მოტრიალდი აქეთ, ღვინოსკენ მოტრიალდი. ეხლა ღვინოსკენ მოტრიალდი.
<laughs> Wow, operator.
ღვინოსკენ კონიაკი, სემილეტნი კონიაკ.
Tłumacz ma.
A, te, to
<laughs> Siedmioletni koniak.
შვიდი წლის კონიაკი, მწვანე მანავი,
koniak, tak. Mm.
Mhm.
მშრალი ღვინო,
Mm.
Mhm.
დამაშნი ვინო, რომელიც ქვევრის არის, შეგიძლიათ გადათარგმნო.
Mhm.
Wino domowe z kwewri.
ესა ქინძმარაული ხვანჩკარა, ალაზნის ველი, მუკუზანი i sunflower.
A, i olej słonecznikowy, tak.
A, olej śliwkowy.
Всё, გამოდი ახლა.
A, a to jest nasza, nasza pani gospodyni, która nam pokazuje, jakie skarby ma.
Sunflower. A. Idziemy do tajnego pokoju, ludzie. <laughs>
To jest tajny pokój. A to są, patrzcie, jakie rzeczy
Mm.
Вот, вот это алмонд чача, супер чача, настоящий чача.
różne.
Mm.
Czacza to wiecie, co to jest.
Ай, муа.
To jest bimber gruziński.
A, <laughs> widzicie, pani całuje butelkę.
<laughs> Wiecie, pani sama pokazuje.
Вот это абрикосовая чача,
Z
Um, z
настоящий,
brzoskwini.
brzoskwini.
сорок два градус.
czterdzieści
Bardzo
czterdzieści dwa stopnie.
dwa.
dobra, bardzo dobra.
<laughs>
Вот это а, фруктовое.
Owocu.
Фруктовое, да.
Owocowa czacza.
Это с тархунами.
Mmm, estragonowa czacza to musi być
Estragonowa czacza.
Тархунами.
coś.
To musi być dobra.
Вот это обычный чача.
To jest zwykła czacza,
Это виноградные.
Czysta. Z
czyli z
Виноградные.
winogron.
winogron.
Да. А вот это два вида коньяк.
I koniaki domowe.
Tutaj mamy koniaki.
Есть коньяк. Вот это чача.
Koniaki domowe. No tu pani ma nie, pewnie nie zobaczycie, bo to jest ciemno, ale no.
Вот чача. И все вот этим. Вот это дубовые бочки чача.
A, z beczki dębowej, o, beczki.
Czacza z dębowej beczki. Nic tylko brać.
O.
Лавровые листья, аджики и так далее.
Mm. Mhm.
И чурчхела.
Mhm. Wyjdziemy tu na chwilę, pokażemy, jak to wszystko razem wygląda. I widzicie, przychodzicie na bazar i możecie kupić o przyprawy, a przyprawy warto
Przyprawy.
A no właśnie, przyprawy.
pokazać, nie? I przyprawy.
Przyprawy.
<laughs> To są, to są
Sól swańska.
И самый главный ме я хавар.
przyprawy. No.
I najważniejsza osoba tutaj. <laughs>
No i to można sobie kupić takie różne skarby typu miód, herbata, przyprawy, czurczhele, różne sosy, tkemali, adżikę i tak dalej, i tak dalej.
Mm, ładny zapach.
Można też kupić czapki, patrzcie, to są czapki takie narodowe. Tu. Więc generalnie spoko bazar.
Bardzo spoko.
Bardzo spoko.
Polecam, dziesięć na dziesięć.
Idziemy coś mocne dziesięć na dziesięć. Tutaj <laughs> za tą mgłą, którą teraz widzicie, generalnie jest super widok na Dolinę Alas.
Legenda głosi.
Legenda, <laughs> legenda głosi, że faktycznie ktoś tutaj kiedyś zobaczy widok, ale tak naprawdę to jest tutaj widok bardzo ładny na Dolinę Alazani, na, na wysokie góry Kaukazu, tak.
Wysokie góry Kaukazu.
I to ogólnie jest takie miejsce, to jest taki punkt widokowy, ale dzisiaj mamy super pogodę, <laughs> jak widzicie. No i to, to widać tylko domki takie ładniutkie. Tu Maja ładniutka, nie chcę się pokazywać, dobra.
A ja?
Dobra, już, już mamy Maję. No i tutaj widzicie, generalnie tak to miasto wygląda, ale niestety widoku, e, który chcemy wam pokazać, dzisiaj nie ma. I oprócz widoku jeszcze jest taka fajna ciekawostka, że całe to miasto jest otoczone wielkim murem, murem obronnym i znowuż legendy <laughs> mówią, że e, ten mur, który otacza Signagi, jest e, najdłuższym na świecie murem e, po <laughs> wielkim
Już się bałam. <laughs> Już się bałam.
po wielkim murze chińskim. I chcecie wierzcie, chcecie nie, my słabo w to wierzymy, ale, ale faktycznie jest taki, taka... Tak, to po prostu źle wygląda.
A, dobra.
Dobra, jest...
Droga wycieczko. Po, <laughs> po lewej stronie mamy drzewka.
Idziemy za Mają.
Po prawej stronie mamy mury. Proszę za mną.
Wiesz, wiesz co?
Przewodniczka mówi, że trzeba iść za nią.
To jest już ten, ten moment, kiedy jesteś na tyle zmęczona, że sama nie, <laughs> sama nie wiesz, co mówisz. Nie, nie uważaj na kamerę.
Uważam.
O! Nie jest źle, powiem wam szczerze. No, coś tam widać, nie? Widz, patrz, widać tam dolinę.
Teraz wam pokażę. Tak.
Trochę.
Jesteśmy teraz na tym murze. Tym, co jest drugi najdłuższy.
Tak.
No i można iść generalnie tym murem. Możemy kilka kroków pójść do przodu.
Nie będziemy za daleko szły, bo potem się trzeba się cofać.
Nie. Ale tam, ale tam e, daleko, czekajcie. Zoom.
Wow.
<laughs>
Ulubiona funkcja Nini.
Żeby nie iść bliżej. Widzicie? To jest jedna baszta, to się nazywa po waszemu. I tam jest druga. I jest, nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba siedemnaście czy osiemnaście na tym murze. Nie wszystkie są zachowane do dzisiaj, ale te są. <laughs> Jak widzicie. No, przepraszam. No i można iść wzdłuż tego muru, nie można przez całe miasto, bo nie jest całe jakby udostępnione, a tamto, co widać w tle, to jest Dolina Alazanska. No. Tutaj w sumie, <laughs> muszę tak się... No. Tutaj mamy jeszcze jedną basztę, z którą przyszłyśmy właściwie, tak to wygląda. I ten mur został zbudowany w szesnastym wieku. Wtedy, kiedy cały ten region Kacheti był niszczony <laughs> przez Arabów, przez Persów, to znaczy Signagi to miasto postanowiło, że mają gdzieś naszego króla i sami sobie zbudowali ten mur i sami zaczęli bronić swojego miasta i im się udało tak naprawdę, bo żaden Pers tutaj nie dotarł nigdy.
Przez no.
I dlatego sygna... sygnachcy, <laughs> ludzie Signagi byli zawsze i cały czas są bardzo dumni z tego, że byli tacy niezależni wtedy, kiedy Kakheti było najgorzej. I w sumie do dzisiaj nazywają swoje miasto jako takie miasto, które nie miało króla, pana, coś w tym rodzaju.
Chyba to no.
Ubatono. No, my powoli idziemy już <laughs> do transportu, ale naprawdę warto tu przyjechać, bo to jest bardzo ładnie. Teraz mamy złą pogodę, ale ogólnie często jest to <laughs> zła pogoda, ale, ale latem jest bardzo ładnie.
Ale może akurat wy będziecie mieli szczęście.
Tak, dokładnie tak.
Um,
Tą.
Dobra, jedziemy my do domu, tak jak powiedziałyśmy. Już czas jechać do domu. Jest zimno.
No, zgadzam się, zgadzam się, tak, tak, tak.
Czas ma... Tak.
Ale pobyt był udany, tak, tak.
Tak, powód był bardzo fajny. Nie zwracajcie uwagi na mój czerwony nos, bo zimno jest po prostu.
Naprawdę zimno jest bardzo i w ogóle...
To jest jakiś żart.
Gruzjo, ogarnij się, okej?
Gruzja nie jest już ta, taka sama, jak kiedyś była.
Nie, w ogóle ja nie przyjadę do tej Gruzji.
Mój nos jest strasznie czerwony, przepraszam.
Jest okej. Dobra, to co? Mm, jedziemy.
Tak, jedziemy. Mam nadzieję, mamy nadzieję, że ten filmik wam się spodoba, chociaż, na, chociaż troszkę. To znaczy, nie mogłyśmy pokazać Signagi takiego, tak, taki, takim, takiej ładnej odsłonie, w jaki zwykle jest, ale niestety to przez pogodę, więc przyjeżdżajcie latem i sami zobaczycie, jak to wygląda, kiedy jest dobra pogoda.
Tak. No i zasubskrybujcie nasz kanał.
To jest obowiązkowo.
To jest obowiązkowo. I, I co jeszcze? Przypominam, że mamy biuro o nazwie Wajmy Traveli. Możemy razem przyjechać do Signagi. Co prawda nie obiecujemy, że wtedy będzie ładna pogoda, ale no ale będziemy razem.
Tak jest. Dobra, my spadamy.
Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku.
W następnym filmiku.